Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, słuchajcie, to jest oczywiście The Sims cztery, e, sto Babies. E, jeżeli zwróciliście uwagę, tak, e, jest w ciąży, e, tak, właściwie to już jest poród. E, także zobaczmy, co tu się dzieje. Czemu ona idzie spać? Nie, dziewczyno, nie, nie, ty nie, nie możesz iść spać, ty masz rodzić teraz. Urodź dziecko. Zostaw to, puść to. Tutaj masz rodzic, rodzić, rodzić, rodzic, rodzić, tak jest. Zaraz zobaczymy, co to będzie. No dawaj, przyspieszymy czas, żeby tak nie, nie, nie stała, głupio. <clears throat> Dziewczynka, okej. E, okej, dziewczynka, imię, losowo. Nazwisko. A czekajcie, czemu nazwisko ten? Babies. No przecież Babies ma się nazywać. Ewa, tak? Dobra. Tak wylosowało. Ale w końcu jest dziewczynka, słuchajcie, na dziewczynkę czekaliśmy. Jest. Jej. Dobra, ona teraz musi iść do toalety chyba. Chociaż nie, nie, nie musi. Dziecko jest ok? Tak, dziecko jest wypoczęte. Czyli czekajcie, co my musimy zrobić? Musimy coś zjeść. Niech sobie coś zje, przygotuje. Za- zasłużyła dziewczyna. Makaronik z serem, proszę bardzo. Tutaj chłopaczek, o kurczę. Chłopaczek, musisz, musisz iść się wykąpać, bo śmierdzisz niesamowicie, chłopie. Przy okazji toalet, nie, spuść wodę. Toaleta. I ten cudowny telewizor. Słuchajcie, tutaj już troszeczkę pozmieniałem oczywiście. E, czyli, znaczy od ostatniego odcinka nie zmieniałem tutaj nic, jeżeli chodzi o wystrój. Troszkę tam sim, simami troszkę podziałałem. Także tutaj mamy oczywiście ten e, nasz salonik gotowy. Ogród, no, tworzy się powoli. No ale pozostało nam jeszcze troszkę pozbierać te similony, będę musiał coś podziałać, żeby móc później spokojnie wybudować tutaj e, ogród. Ale tymczasem wiecie co, zrobimy tak. Niech ona sobie wypocznie. Zajmiemy się jakoś tam dziećmi. E, I później myślę, że od razu, chociaż nie, czekajcie, jak on tutaj na telewizor, może nie. Może on od razu niech pójdzie spać lepiej. Nie, nie tutaj, bo tutaj jest dziecko, to będzie cię budziło co chwilę. Tutaj. Z kolei, z kolei ten drugi odrabia lekcję. Ten pierwszy niestety nie dał rady. Cóż poradzić? Aha, jest dwudziesta pierwsza czterdzieści. A ja ją chciałem wysłać na zaloty. Tylko bałem się, że niestety te zaloty nie wyjdą o tej godzinie. Troszkę zbyt późno. No, dawaj.
Dobra, zobaczmy, jak ona tam działa. Niezmęczona. Wyślemy do toalety. I wysyłamy ją spać w takim bądź razie. Niech odpoczywa dziewczyna. Zasłużyła sobie. W razie czego mamy już córkę. <coughs> Więc bardzo fajna sprawa. To pół, pół życia już jej uciekło. Tej matce. Także dobrze, że już jest córka. W razie czego córka przejmie pałeczkę. Gdyby coś było nie tak. Gdyby się okazało, że, że będzie takie wow, że matka nie żyje, albo już nie da rady, za stara jest. Co tu jest? Chłopak chce iść spać, tak? Poczekaj, najpierw coś zjedz. Jest godzina tam dwudziesta trzy, dwudziesta druga, prawie dwudziesta trzecia. Proszę bardzo, jest dwudziesta trzecia, środek nocy. Pozwalam ci nosić kalosze zielone, to pozwolę ci zjeść i chipsy. Jaką dobrą mamusią jestem, co nie? No pewnie, że tak. A później może iść spać. Mama idzie już. To dziecko jest na razie jeszcze pozytywne, pogodne. Ale założę się, że za chwilę zacznie płakać, będą problemy, wiecie. Takie tam różne. Tak zawsze jest. O, już jest na niebiesko. Już beczy. No, już, już coś nie tak, już coś nie tak. Weźmy tą mamuśkę. Niech nakarmi. Niech przewinie. I przewiń. Nie, zmień brudną pieluszkę to się nazywa. To nie, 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 bez sensu przewijać. Ale niech gaworzy na przykład, o. Bo nie wiadomo, co dokładnie chodzi tak naprawdę. Co, co on chce, co to dziecko chce od nas tak naprawdę. <coughs> Jeżeli ktoś by pytał, e, czy lepiej się czuje. Jak dobrze wiecie, niestety gardło mnie bardzo doskwierało. To teraz oprócz gardła jeszcze doskwiera mi nos. Co można usłyszeć po moim głosie. No niestety, tak to już jest. Nos z gardłem jakoś połączony jest. No i niestety doskwiera mi również. O, dziecko się zesrało. Mówimy, żeby nie przewijać, bo nie ma brudnej pieluszki. Już jest brudna pieluszka. Dobra, wracamy do spania. Niech ta mamuśka wypoczywa. Bo tutaj będzie ciężki dzień, coś czuję. Mamy trójkę dzieci. Teoretycznie jeszcze mógłbym jeszcze jedno tutaj załatwić. I tutaj mieć jeszcze jedno dodatkowo. Także, także wow. W sumie właściwie. Możemy postarać się jeszcze o jedno dziecko. Tylko gorzej jak wypadnie nam tak, że będzie nie jedno, a na przykład będzie dwójka. Bo może się tak zdarzyć, różnie bywa, wiecie. Ale zrobimy tak, że postaramy się faktycznie o to jeszcze jedno, jedno dzieciątko. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, ty może wstawaj, chłopie.
Musiałbyś coś sobie zjeść, na przykład y, obiad z mikrofali. Ta matka w ogóle ani razu jeszcze nie ugotowała coś dla dzieci. Czujecie ten motyw? Ani razu nic dla dzieci nie zrobiła. Urodziła, tam przewinęła, nakarmiła, gawożyła, kołysała, jak byli niemowlakami. A w momencie, kiedy tylko dorośli, kiedy stali się tacy samodzielni, że mogą chodzić i mają dwie sprawne rączki, to już koniec, to już kaput. To już okazało się, że nie ma czasu. Dobra, tutaj wyślemy go do toalety. A w sumie możesz też coś zjeść, na przykład obiad, owsiankę, jogurt, a płatki zbożowe nie będą. Dobra. Kurczę, fajny ten telewizor mają. Ale jakoś taka kijowa troszeczkę, jak tak patrzę. Jak tak się przybliży, to widać pikselozę na tym ekranie. No to lipa straszna, jaki zwykły telewizorek mają. Nawet nie Full H D. W tych czasach nie mieć Full H D, no wiecie co. W dzisiejszych czasach Full H D to jest, to jest podstawa. To jest tak jakby nie mieć, nie mieć palca. A nie, sorry, przepraszam. Nie mieć palca to, to jest jakby nie mieć Facebooka. W przypadku telewizora, no to... Nie wiem, to tak jakby nie mieć telefonu w ogóle. Haha. Jakie, jakie porównania. Dobra, dziewczyna, matka obudziła się, już tam do dzieci idzie, absolutnie nie zostaw ich w spokoju. E, zrób coś. Fasolkę po bretońsku. Dobra, ja pozmywam, ja pozmywam, dobra, będę taki dobry. Jezus, na ziemi położyłeś, ty chamie, ty. Ty prostaku jeden, ty. Uzyskaj dodatkowe zaliczenie, proszę bardzo. A ty? Co ty robisz? Oglądaj film akcji. E, wiesz co, w sumie olej to. Idź do szkoły podstawowej? Idź do szkoły... O kurczę. Oni już do szkoły idą. No dobra. No trudno się mówi, nie zdążyłem. Jeden w ogóle nie odrobił lekcji, a drugi e, nie mógł, nie, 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 nie uzyska e, wyższego zaliczenia. No, czu, no, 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 no cóż, no cóż robić, no cóż robić. Nic nie zrobię. <coughs> Za późno się zorientowałem niestety. Także tak to wygląda. O, dziecko chyba płacze. Zwróciliście uwagę? Na niebiesko się zrobiło. Nakarm. Nakarm z cycka. A i podrzucaj na przykład. O. Znając życie, to pewnie jak nakarmię i podrzucam, to się zesra, więc będę musiał znowu e, przewinąć. Zmienić pieluchę. Zostaw tą fasolkę. Zajmij się tym dzieckiem, zaraz ci odbiorą. Patrzcie, no zapikselowane, nie wiadomo co ona tam robi. Nie wiadomo, czy robi prawidłowo.
No, i teraz zmień brudną pieluszkę. No właśnie. Ktoś mi zwrócił uwagę, po co zmieniasz brudną pieluszkę, skoro dziecko jest tylko głodne albo na przykład potrzebuje, żeby pogaworzyć, nie? No właśnie. Kwestia jest taka, że jeżeli je nakarmimy, to ono praktycznie tak szybko, taki ma, ma taki szybki metabolizm, że od razu wiecie, że od razu wylatuje, przelatuje przez to dziecko dosłownie, jak nie wiem. O, czekajcie. Poprawiony plakat. Artur jest niezwykle podekscytowany, oddając swój plakat z delfinami. Są na nim ilustracje, zdjęcia, ciekawe fakty i wszystkie inne. Ale dzieciaki toczą się wokół plakatu innego ucznia. Tamta praca aż błyszczy od srebrzystych szczegółów. Artur może powiedzieć, że zapomniał o swojej pracy, a potem dodać więcej ozdobników na przerwie. E, wiecie co? E, oddaj na czas. I co teraz stało się? Artur uznaje, że jego praca jest wystarczająco dobra i nie chce ryzykować spóźnienia. Oddaje swój plakat, a nauczyciel uśmiecha się lekko i stawia jasno-czerwoną piątkę. Znaczy podejrzewam, że gdybym chciał zrobić ładny, srebrzysty plakat na przerwie, to nauczyciel by powiedział: okej, okay, nie zrobiłeś, chcesz oddać później, robisz to na przerwie, e, ocena w dół. Podejrzewam, że byłoby to tak. Albo co innego jeszcze. Słuchajcie, na przerwie by robił i ktoś by mu zniszczył ten plakat. Albo spierniczyłby go całkowicie. No, ciekawe co, co by się stało. Jak się okaże, że będę miał jeszcze raz taką sytuację, to wybiorę drugą opcję i zobaczymy, co tam się wtedy stanie. E, czy wy widzieliście, że takie zielone poleciało? Ona bąka puściła. Ja... Piękna dama. Kurczę. Dobra. Idziemy na zaloty. To dziecko chyba trzeba nakarmić, co? Czy nie? Zmień strój. Codzienny, proszę bardzo. Dobrze, albo czekajcie, nie, nie. Na imprezę. Ej, ona znowu bąka puściła. Wow. Wow, ale ma dużą dupę. Taka mamuśka się zrobiła teraz. Dobra, czekajcie. Znajdźmy kogoś. Ktoś tu idzie? Jakiś facet? O, tu jest jakiś facet. Kto to jest? Tomasz Wiaderko. A, przyjazne powitanie. Gdzie on jest? No co ty, dziocha, ej. Tyś jest, ej, niepoważna, ej. No i facet uciekł. Ej, czujecie ten motyw? <coughs> Był i uciekł. Czekajcie, gdzieś tu jeszcze może jakiś będzie. Trzeba się rozejrzeć.
O, tu. A, tu już chyba idzie. Zest Johnny. To już nie. To są kobiety. Gdzieś jeszcze jest jakiś? Patrzcie, jaka pustka. Masakra. A tam co jest? Tam jest czysto. Tam nic nie ma. <coughs> Niestety tam nie dojdę. Chyba że spróbujemy z tym Kimem, ale no właśnie ten Kim jeszcze, jeszcze nie był nigdy. Co to jest? Przysmak? Psikus? Co? Aha, słuchajcie, bo jest wydarzenie, no tak, Halloween. Także była aktualizacja i jest event. Można dać y, przysmak albo psikusa. E, więc może inaczej. Zawołaj. Więcej opcji. Przyjazne. Obejmij na przykład, niech będzie. Biegnij tu do niego, biegnij! Nie jest tak daleko. Okej. Psikus, zobaczmy, co to będzie. Z ciekawości muszę aż zobaczyć. Psikusa mu zrobi zaraz. <laughs> Widzieliście jaki psikus? O, patrz, tam coś jest. Bu. Naprawdę, to był bardzo mocny psikus. Ja on chciał ją przytulić. Jaka głupia. Dokuczaj figlarnie. O, nie wiem, o co chodzi, ale fajnie podoba mi się już.
Urfla
E.
Ilzia Krutz!
Co to miało być?
Plavo and
Rzuć szalone spojrzenie.
Sawada. Watanini.
<coughs> Ciekawe, jak wygląda szalone spojrzenie. <laughs> Co to miało być? I to jest na różowo? Dobra, czekajcie. Flirciarski spoliczkuj. Jezus Maria. E, przysmak, o. Halloween jest. Daj mu przysmak, daj mu czekoladkę, daj mu, nie wiem, cukierka.
Baby.
Przyszczający cukierek, proszę cię bardzo, masz. Chłopie, z kibla nie wyjdziesz przez dziesięć miesięcy. Dobra, może przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny będziesz w toalecie siedział. Przeproś, o. O, widzicie? Udało się, przeprosiła go. Popraw humor. Popraw mu humor, tak jest. Wykwintne potrawy, poopowiadaj, flirtuj. E, co tu jeszcze? Więcej opcji. Przyjazne. Obejmij, tak jest. Przysmak, znowu daj mu przysmak, tak jest. Ciastkami go, zapchaj go słodyczami. Z pewnością to zadziała. Niech ktoś słodycze daje, to od razu jestem za.
Pochwal strój, o. To dziecko za chwilę mi zabiorą, chyba coś czuję. Dobra, czekajcie. E, weźmy, on jest materialistą, o kurczę. Surfy po kanałach razem, o właśnie. Żebyśmy weszli razem do domu. <coughs> O kurczę, dobra, on musi, on musi iść do domu niestety chyba. Także przelipa. Tutaj zajmiemy się dzieciaczkiem, dzieciaczkiem. Nakarm. Eee, wiecie co, rozmawiaj. A później przewiniemy, pewnie będzie trzeba zmienić pieluszkę. Dobra. Okej. Co to, co to jest? Gawosz. O, nie muszę przywieźć pieluszki na razie. No chyba już teraz tak. Chociaż nie wiem, czekajcie, co mu jest? On głodny jeszcze jest? Bez sensu, podrzucaj nim. Weź mu, nie wiem, coś zrób, no. Daj mu jeszcze raz zjeść. Jakiś zielony, sprzewiń go może. O, przewinąłem od razu lepiej. Czy widzicie, jednak zmiana pieluszki y, ma jakiś wpływ. Zobaczmy, jak tam się czuje nasza pociecha pierwsza. Żre obiad. Najlepiej niech surfuje po kanałach przy okazji. E, później, a dobra, okej. Okay. Najlepiej jedz i oglądaj. Skorzystaj. Jezus Maria, zepsuł. No co za, co za ciemajda. Co za ciemajda. Normalnie ciemajda jak nic. Dobra, niech pójdzie jeszcze tutaj się wykąpać przy okazji. Skoro już tam jest. Później niech surfuje po kanałach. Surfuje po kanałach, tak jest. Co tutaj jest ten młody? Czekajcie, niech coś zje może. Zje coś na szybko, płatki zbożowe. Okej. I niech jednocześnie też surfuje po kanałach. Dobra. Gdzie ta mamuśka? Co ona robi? Odkłada jakieś zwierzątko. Napraw. Brawo. Okej, posprzątaj. Dobra. Wiecie co, ja tutaj mam sto, sto jedenaście simleonów, także ja muszę namalować, namalować jakiś obraz. Bo może mieć później problemy z, z gotówką. Czekaj, zadzwonimy sobie tutaj. Zaproś do spalenia na tej parceli. Erika Lewisa. Zanim przyjdzie, to zdążę namalować obraz akurat. Dobra, on zaraz tu przyjdzie.
Cześć, potrzebuję dziecko. Pomożesz mi? Hehe. Spróbuj pocieszyć. O, proszę bardzo, tak. Popraw humor. E, ucałuj dłonie. Flirtuj, tak. Filtruj. Dobra, skończ malować. Jeszcze mam rozpoczęty, napoczęty obraz, więc wiadomo, będzie taki plusik przynajmniej, że, e, że nie zabraknie nam gotówki na rozpoczęcie obrazu. Bo ten już rozpoczęty jest, także okej. Będzie miała czas, to dokończy go. Co to się dzieje? Co on wychodzi, czy jak? Gdzie ty idziesz? Dziewczyno, zostań tutaj. Ucałuj dłonie jeszcze raz. E, czekajcie, tutaj jest romantycznych może więcej. Flirtuj. Z tych romantycznych musimy troszkę więcej zrobić interakcji. Pocałuj w policzek na przykład, o.
Amuko.
Dziwnie to wygląda, ale no cóż poradzić. Okej. Dobra. Czekajcie, co tu jeszcze? Więcej. Romantyczne. Okaż czułość. Obejmij, proszę bardzo. Pocałuj. Nie wiem, czy to nie będzie za szybko. Zobaczymy. Pochwal wygląd. Poślij pocałunek. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Obejmij, flirtuj. Uuu. Zaproś na noc. Trzymaj, o, trzymaj za łapki. Co tu jeszcze mamy? O, bara bara już jest. Kuś. Tak jest. W tym jesteś najlepsza. Czekajcie, tu, tu romantyczny jeszcze. Flirtuj. A niech będzie. Postaraj się o dziecko. O, proszę bardzo. Cześć, właśnie się poznaliśmy. Dobra, okej. Te dzieci tam się bawią. <coughs> A ci do produkcji znowu, no wiecie co? God damn it, co tu się dzieje? To jest... Wow. Ewa ma wkrótce urodziny. Sympatycznie. Dobra, przyspieszmy troszeczkę. Okej. To... O, wyproś. <laughs> To dziękuję panu, do widzenia. Pa, pa.
Bongara Listy.
Naprawdę muszę już iść. Dobrze, to idź. E, wiecie co, czekajcie, postarz, gdzie to jest? Ech, postarzmy tą e, Ewkę, bo ona już może spokojnie być starsza. Jezu, który tak się z nią bawi? Zostaw to dziecko, chłopie. Nie ma czasu, ej, ty się bawisz tym dzieckiem. Czekajcie. Takiś ten, bawisz się z, ze swoją siostrą? Proszę bardzo, do lekcji. A za to, że tak się bawisz, to twój y, brat to samo, do lekcji. Zapierdzielać. No. Tak ma być. Pewnie, że tak. Dobra. Postarz. Dobra, teraz mogę dać postarz chyba już. Urwis poszedł. Okej. Jakaś ruda. Wybierz cechę. Widzicie, nie mogę. Czekajcie, jest tutaj losowo? Nie ma losowo. Mówiliście, żeby losowo wybierać. A to chyba nie tutaj. Tutaj muszę coś wybrać niestety. No niestety inaczej nie, nie zrobię. Musiałem tak naprawdę wejść później w edycję Sima, chyba i tam mogę zrobić losowe jeszcze. O ile to możliwe. Dobra, zobaczmy, co my tu możemy dać. Coś innego. Tu damy łobuziaka. I damy sobie, że będzie y, głupek, o. Będzie takie dziwne. Albo żarłok. Wesoła niech będzie, ok. Dobra. Zobaczmy, co ta mama tam robi. Znaczy, co musi zrobić inaczej. Okej. Patrzcie, mamy jedną toaletę, także będzie dość ciężko. Może nie ukrywam. Będzie nawet bardzo ciężko. Z jedną toaletą, z jedną łazienką. To ja nie wiem, jak oni sobie tam dadzą radę, naprawdę. Tu muszę teraz posprzątać, bo widzę, w ogóle się zepsuło jedzenie, zapomniałem schować. No cóż, zdarza się. Czekajcie, tutaj sobie zjedzmy coś. Gotuj. Co my tu mamy? Chipsy z salsą. Rybne taco. Dla jednej osoby porcja. Dobra. Okej. Jak sobie zeżresz, dziewczyno, to skończ tworzyć ten obraz, bo niestety nie stać nas na nic cokolwiek. E, tutaj pasztecik z mikrofali by się przydał. E, rozmawiaj, nie rozmawiaj, absolutnie nie rozmawiaj. Za to, że rozmawiasz z siostrą, zjesz owsiankę. Haha. Prysznic. Toaleta. Możemy go wysłać spać. E, czekajcie, dobra, niech będzie jako, że tutaj. E, później mamy tutaj jeszcze tego chłopie, chłopięca. Jako, że... Dobra, ten pierwszy pójdzie teraz.
<coughs> Zjedz coś. Płatki zbożowe. Później spać. Aha, lekcję. On zrobił już? Czy jeszcze nie zrobił lekcji? Na stojąco odrabia. Coś takiego. Później jest ta dziewczynka. Odrabia jej lekcję. Okej. Troszkę mamy tutaj tą jadalnię za małą. Mamy tylko trzy krzesełka, a jest, są już cztery osoby. Ale to możemy olać. W sumie. Jak będą chcieli zjeść, to sobie pójdą do salonu. Też mogą tutaj zjeść i obejrzeć telewizję przy okazji. Także to nie jest żaden, absolutnie żaden problem. Dobra. No, chłopie, dawaj. Czekajcie, dziewczyna tutaj. O, ma mamuśkę muszę przy przypilnować, żeby ona tutaj pracowała nad tym. Nad tym obrazem. Patrzcie, zlew się zepsuł. Sam się zepsuł. Ja tam włożyłem tylko naczynie i się od razu zepsuło. Cały Paweł. No po prostu cały Paweł, no nic więcej. No i... Sprzedaj to. Okej, jakaś gotóweczka jest. Nie, nie mogę tak na to patrzeć, musisz to naprawić, dziewczyno. Okej. Wyrzuć w piruna wszystko. O, trochę pieniędzy tam zyskamy. Okej. Później spać. Chyba już wszyscy śpią, co? Tak jest, wszyscy już śpią. Dobra, to słuchajcie, to tyle na dzisiaj. E, zaszła w ciążę. Teoretycznie, jeszcze nie sprawdziliśmy, nie zrobiliśmy testu na ciążę, ale wiem, że jest w ciąży na pewno. E, mamy trójkę dzieci. Jeszcze jedno łóżko jest wolne, więc jeszcze będzie czwór-, czwarte. No a później, później będzie dość, dość ciężko, ponieważ, no niestety, ale... Czekajcie, co to jest? Przejmij własność? Przejmij własność? Coś takiego, można przejąć czyjąś własność. Dobra, może... Ona sobie tu śpi, tak? O co chodzi? Ewa już przejęta, to łóżko przejęła... <coughs> Aha! Czyli jest to, czego mi brakowało, o czym mówiłem jakiś czas temu. Okej, to jest jego własność. Okej, no i super, że zrobili taką aktualizację. Teraz wiadomo, czy jest czyje łóżko. Będą szli spać, to pójdą do swojego łóżka, a nie do cudzego. No i bardzo dobrze, bardzo wielkie, bardzo wielkie dzięki dla E A. Super sprawa. Dobra, słuchajcie, w takim razie to tyle. E, dzięki za uwagę, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Pa, pa.